Oczywiście towarzyszyły nam nadgodziny. Coraz częściej siedzieliśmy do 18. 12 godzin uwięziony w szklarni. Swetrowi bardzo nie podobała się niedorzeczna zachcianka pracy do umówionej i zatwierdzonej przez obie strony godziny 17. Czemu siedzieliśmy po godzinach? Beton przyjeżdżał coraz później. Wydzwaniałem do tych partaczy. Przypominałem im o tym betonie. Beton zaczął przyjeżdżać jeszcze później. Zadzwoniłem do swetra w stylu Johnny'ego operatora. Co jest z wami, kurwa, nie tak?
My zamawiamy beton na 15. To nie nasza wina, że przyjeżdża na 16.
To kurwa zamawiajcie go nie na 15, ale na 14!
Nie, bo gdyby gruszka przyjechała szybciej i czekała, to byśmy płacili za przestój.
Najczystsza definicja januszostwa. Jeb budowlańców i ich czas. To słuchaj mnie uważnie, kurwa mać, bo dwa razy powtarzał nie będę. Zostaje do godziny 18. Co będzie potem? Chuj mnie to obchodzi. Dotarło do twojego pustego kieraskiego łba?
Jo, nara.
I się rozłączył. Johnny był w drodze na dół, a biały kask bardzo zdziwiony. No zaskoczyło go, że operatora po szóstej nie będzie na dźwigu. Po prostu jego biały kask wytłumił niechciane dźwięki. Przez następny tydzień czy dwa gruszki przyjeżdżały na czas.